Dzień dobry kochani, witajcie we vlogu. Ja sobie robię kawę, drugą. Niko jest przyszykowany, idzie zaraz do przedszkola. Aleks go zawiedzie dzisiaj samochodem, bo jest paskudna pogoda, a ja sobie właśnie wypiję w spokoju kawę i trochę poczytam. Robię właśnie śniadanie i pod ostatnim food haulem pojawiło się kilka pytań o tofu, jak je wykorzystuję. Powiem Wam, że ekspertem od tofu nie jestem. Zaczęłam je jeść częściej dopiero tak naprawdę od niedawna. Natomiast obiecałam Wam, że albo będzie foodbook, albo Wam pokażę we vlogu. No akurat jeszcze nie doszłam do tego, żeby nagrać foodbook, więc po prostu pokażę Wam taki szybki przepis, który robię dzisiaj. Tutaj mam w misce jedną kostkę tofu wędzonego. Ja je sobie tak, wiecie, na takie mniejsze cząstki zrobiłam, żeby mi się łatwiej to tofu blendowało i na patelni podsmażyłam przed chwilą pieczarki i cebulę. Ja, jak będę się przemieszczać, to musicie mi wybaczyć, bo mm, świeci dzisiaj o dziwo ostre słońce, więc trochę światło się będzie zmieniać, więc mam nadzieję, że nie dostaniecie <laughs> żadnego oczopląsu, więc teraz do tego tofu właśnie dodam sobie tą przysmażoną cebulę um, i pieczarki. O, widzicie, już się zmieniło. Tutaj mam te moje pieczarki i cebulkę. Taką dosyć dużą ilość z tego względu, że ja jak robię jakieś takie domowe pasty, to zawsze robię w większej ilości. Po pierwsze, zawsze można zamrozić, a po drugie, <laughs> zazwyczaj nie mrożę, tylko um, wystarcza nam taka pasta na kilka dni. Chyba że jest naprawdę bardzo dobra, to <laughs> znika w ekspresowym tempie. No i tak. Tofu, cebulka i pieczarki to jest główny składnik mojej pasty. Tak naprawdę dodatki do tego tofu um, mogą być różne, to zależy, co wy lubicie. Ja bym tutaj jeszcze widziała na przykład podsmażoną um, czy upieczoną w piekarniku paprykę, albo na przykład cukinię. No to zależy, kto co woli. Ja dzisiaj będę um, nakładać tą pastę na bułki z makiem i mam ochotę na oliwki czarne, więc sobie jeszcze na górę położę oliwki. No i tak, do tego, co mam tutaj w miseczce, dodaję majonez. Majonez jest opcjonalny, to jest majonez wegański. Jeżeli nie jecie roślinie, to możecie użyć normalnego, zwykłego majonezu. Ja dodaję dwie takie płaskie łyżki. Dodaję też odrobinę wody, bo zależy mi na takiej dosyć gładkiej konsystencji tej pasty, więc troszkę wody, nie za dużo, zawsze można dolać. Jeśli chodzi o przyprawy, to przede wszystkim sos sojowy. Ja lubię, jak jest go dużo, więc też go dodaję dosyć, dosyć sporo. Następnie dużo też wędzonej papryki, bo też jestem wielką fanką właśnie połączenia wędzonego tofu z wędzoną papryką, więc też sporo tej wędzonej papryki.
Dodam również czosnek granulowany i taką granulowaną, suszoną, nie wiem jak to nazwać, cebulkę. Jeśli chodzi o czosnek granulowany, fajnie by pasował świeży czosnek, natomiast ja nie jestem fanką takiego intensywnego aromatu czosnku w rzeczach, które je się z rana, bo potem niestety czuć ten czosnek, więc ja użyję dzisiaj granulowanego, natomiast jeżeli macie więcej czasu, możecie sobie też dwa trzy ząbki wrzucić na dziesięć minut do piekarnika, on wtedy ten czosnek straci taki swój intensywny aromat, a wręcz przeciwnie, nabierze takiego nowego, moim zdaniem, bardziej łagodnego aromatu. Ja bardzo lubię pieczony czosnek. Dzisiaj nie mam na to czasu, bo Filip ma kiepski humor, wychodzą mu trzy zęby i no od kilku dni już jest taki nijaki. Cały czas chciałby być przy mamie, więc dzisiaj się też nie bawię z tym śniadaniem. Nie wiadomo jak, natomiast jeżeli macie czas, to możecie właśnie podsmażyć, nie podsmażyć, tylko upiec sobie właśnie czosnek w piekarniku. No i ta moja cebulka też myślę, że doda fajnego aromatu. No i tak. Jeżeli lubicie pieprz, to też oczywiście odrobinę pieprzu możecie dodać. Ja trochę, nie chciałabym tutaj zabić smaku tych innych przypraw. No i tak to się prezentuje. Teraz to wszystko zblenduję takim zwykłym blenderem ręcznym. Jeżeli konsystencja będzie zbyt stała, to dodam jeszcze odrobinę wody, bo zależy mi na tym, żeby ta pasta wyszła jak najbardziej kremowa. Udało mi się ostatkami sił mojego blendera zmiksować tą pastę. Nie idealnie, bo niestety blender się zepsuł, więc albo czeka go naprawa, albo niestety będziemy musieli kupić nowe. Natomiast pasta wygląda tak. Udało się uzyskać taką w miarę kremową konsystencję, chociaż przypuszczam, że gdyby blender lepiej działał, to byłaby konsystencja jeszcze lepsza. No i tutaj moje bułki, właśnie te z makiem, pasta i do tego oliwki. O, dajcie znać, czy wypróbujecie ten przepis i jeżeli wypróbujecie, to jak Wam smakował.
Filip poszedł na drzemkę. Mam nadzieję, że uda mu się pospać tak jak zwykle, czyli gdzieś tak z dwie godziny. No o trzech już nie myślę, ale gdyby pospał dwie godziny, to by było super, bo ja mam w planach teraz um, ogarnąć sobie kolejną lekcję hiszpańskiego. Zmotywowałam, zmotywowałam się pod koniec tamtego roku tak solidnie, że cały czas mi tej motywacji wystarcza i staram się nawet pięć minut, ale byleby to było codziennie, poświęcać właśnie na naukę hiszpańskiego i przyznam szczerze, że całkiem spoko mi idzie. Coś już umiem, coś już potrafię powiedzieć, więc chyba nie jest źle, chyba jestem na dobrej drodze, więc plan jest taki, że teraz przysiądę do hiszpańskiego. Potem jak zdążę jeszcze bez Filipa, to zrobię obiad, a jak nie, to będziemy gotować razem. Filip mi, tak jak zresztą Niko jak był malutki, zresztą teraz mu zostało, natomiast um, robię obiad zawsze przed odebraniem Niko z przedszkola, więc teraz towarzyszy mi um, Filip. Bo Niko z nami nie ma, ale Niko też bardzo lubi urzędować <laughs> razem ze mną w kuchni. Co Wam chciałam powiedzieć, to jeszcze jedną rzecz.
bo rano czytałam książkę i w sumie nie wspomniałam, co będę, co będę czytać, a chciałabym Wam polecić książkę Hansa, doktora Hansa Ulricha Grimma, Nie jedz tego, szkodliwe składniki zdrowego jedzenia. Tak wygląda okładka. I przyznam szczerze, że bardzo się w tą książkę wciągnęłam, bo jest to, jak sam tytuł wskazuje, książka mówiąca o składnikach, które nam się wydają zdrowe, albo firmy chcą, żeby nam się tak wydawało, wręcz wmawiają nam, że te produkty są zdrowe, natomiast one nie do końca takie rzeczywiście są. I tutaj jest rozdział poświęcony margarynom, które mają obniżać poziom cholesterolu, czy tam ciśnienia. Jest o Activii, o Actimelu wspomniane, o tych różnych produktach, które albo mają w swoim składzie probiotyki, czyli są dodawane do nich probiotyki, albo też wszelkiego innego rodzaju witaminy, że spożywamy niestety witamin takich syntetycznych za dużo. Jest o pieczywie pełnoziarnistym, które też wszystkim się wydaje, że jest super alternatywą w porównaniu z białym pieczywem. No powiem Wam szczerze, że bardzo mi się oczy na niektóre tematy otwarły. Jest też właśnie rozdział, ostatnio skończyłam na temat jedzenia a bio, eko. Czy takie jedzenie jest rzeczywiście lepsze od takiego zwykłego, konwencjonalnego? No powiem Wam szczerze, że bardzo ciekawa jest ta książka, więc jeżeli interesujecie się jedzeniem czy zdrowym odżywianiem i chcecie się czegoś ciekawego, czegoś ciekawego dowiedzieć, to właśnie zerknijcie sobie na tą książkę. Ja Wam zostawię linka, ale możecie też zobaczyć w księgarni. Ja nie wiem, czy ta książka jest jeszcze gdziekolwiek dostępna. Czy można ją kupić? To jest rok dwa tysiące, dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące dwanaście chyba rok wydania, więc no nie jest taka stara, więc powinna być jeszcze może gdzieś dostępna stacjonarnie, natomiast ja Wam zostawię linka, bo może ktoś będzie zainteresowany. Otwarła mi naprawdę oczy na wiele kwestii związanych ze zdrowym jedzeniem i myślę, że główny taki jakby główne założenie z tej książki, które nie jest tak napisane wprost, ale które mimo wszystko z niej wypływa, to to, co Wam zawsze powtarzam, żeby w życiu zachować balans we wszystkim. Jeżeli masz ochotę na pizzę, to ją zjedz bez wyrzutów sumienia, ale nie musisz tego robić codziennie, nie powinieneś tego robić codziennie, jeśli chcesz być zdrowy. Natomiast um, właśnie takie męczenie się z wyrzutami sumienia, czy odmawianie sobie, to też nie jest dobre, przede wszystkim dla naszej psychiki, więc zachowajmy w życiu balans we wszystkim. Myślę, że balans to jest klucz do sukcesu i właśnie myślę, że to się kryje też właśnie pod tym, co w tej książce znajdziemy, więc polecam Wam. Ja nie przedłużam, bo się trochę znowu rozgadam, ale bardzo Wam chciałam tą książkę polecić. I naprawdę korzystam z okazji, że Filip śpi i zabieram się właśnie za ten hiszpański. No i potem jeszcze powinnam wstawić pranie, ale przyznam szczerze, że tak rano już koło niego chodziłam i tak mi się nie chce, nie wiem. Było przepiękne słońce, teraz znowu się zrobiło pochmurno i chyba też mm, moje siły <laughs> troszeczkę opadają, więc chyba też zrobię sobie jeszcze jedną kawę. No i przydałoby się właśnie wstawić pranie. Gdzie idziesz?
Wyspałeś się? O, miś do ciebie mówi. Wyspałeś się, Filip? Tak? Tak? Wyspałeś się? No. <laughs> Teraz czas na zabawę. O. Ale on pięknie śpiewa. No, będziemy się trochę teraz z Filipem bawić. Filip widać, że się wyspał, że mu humor się poprawił i go bardzo interesuje oczywiście aparat. Czekaj, chodź do mnie bliżej. Tak, bierz misia. No, więc, więc teraz się trochę pobawimy razem. Tak, a potem pójdziemy odebrać Niko z przedszkola. Dzisiaj mamy piątek, więc Niko się już cieszy od samego rana, że dzisiaj ostatni dzień w przedszkolu. On uwielbia chodzić do przedszkola, ale jeszcze bardziej lubi piątki, kiedy oglądamy wieczorem film i jemy popcorn. Dzisiaj mamy w planach, że włączymy sobie, włączymy sobie na konsoli, mm, jak to się nazywa? Krainę Lodu i zrobimy właśnie sobie popcorn i będziemy oglądać. Tak? Ty będziesz nam towarzyszyć, Filip? Nie, pewnie nie, pewnie się będziesz bawić, co? Jak ty byś chciał się dorwać do tego aparatu, co? Nie, mama ci musi powstrzymać, bo czuję, że ten aparat będzie za chwilę jeszcze bardziej zepsuty niż jest, nie? Mama miała kupić nowy aparat, ale jeszcze jakoś do tego nie doszło. Więc lepiej, żebyś mi go nie zepsuł, bo nie będę mieć jak nagrywać. Nie umiem go utrzymać, on powiem wam szczerze, ma tyle siły. Chodź tu, Filip. Ty masz tyle siły, mama ci nie umie utrzymać, wiesz? No, ojej. Może weźmiemy jakieś inne jeszcze zabawki oprócz lelka, co? Nie, te, powiem wam, że muszę się wyłączyć, bo po prostu <laughs> najlepszy jest mimo wszystko aparat i statyw. <laughs> Co to za głowa tu? Kuku? Pokażę Wam, jak zmieniłam aranżację na tych dwóch półkach, które mam w jadalni. Wcześniej tu były z tyłu takie obrazki o tematyce kuchennej, natomiast stwierdziłam, że one już mi tutaj no, jakoś nie grają, nie pasują i trochę pozamieniałam rośliny miejscami. Przyszło epipremnum tutaj, które było w pokoju chłopców, bo stwierdziłam, że ono rzeczywiście potrzebuje więcej światła i tu go będzie mieć więcej niż tam, więc epipremnum tutaj stanęło. Tutaj jest ta stacja do ukorzeniania roślin. Nie wiedziałam za bardzo, gdzie ją postawić, natomiast tutaj myślę, że całkiem fajnie wygląda. Oczywiście pewnie tu coś jeszcze przybędzie za jakiś czas, ale na razie nie planuję żadnych roślinnych zakupów. Jak widzicie, tutaj w tej stacji w dwóch przegródkach jest moja maranta, a raczej to, co z niej zostało. Nie wiem, co się stało z moją marantą. Było z nią przez jakiś czas dobrze, natomiast No, przeniosłam ją do nowego podłoża, mówiłam Wam, po przelaniu było chwilę ok. Natomiast coś musiało być z tym podłożem nie tak, bo po czasie zaczęła marnieć. Tutaj ta część, która jest w środku, wygląda fajnie, natomiast tutaj ta część ma jeszcze bardzo zwinięte liście. Zobaczymy, czy mi się w ogóle tą moją marantę uda odratować. Zrobiłam też porządek z tymi sukulentami dwoma, które miałam z Ikea, które już tak ledwie stały. Ciągle mi się tutaj na tej półce przewracały, jak chciałam się dostać do innych roślin, żeby je podlać. No i przeniosłam do nowego podłoża. Dostały też podpórkę z Plantastic. I myślę, że teraz te sukulenty o wiele lepiej um, tak wyglądają. Osłonka jest po e, tych dwóch kaktusach, które <laughs> ostatnio też jakimś cudem, nie wiem czemu, padły. No i tutaj stoi cały czas kluzja e, i bluszcz. Już do Ciebie idę, Filip. Ten bluszcz zaczął tutaj wypuszczać w końcu nowe listki, więc myślę, że coś z niego będzie, bo też e, miał problem z wciornastkami. Zresztą pokazywałam Wam te przebarwienia od spodu, takie srebrzy, srebrzyste na liściach, które miał. No ale jest po oprysku substralem, ale to będę Wam opowiadać przy okazji update'u. Może nawet jutro nagram nowy update rośliny, więc chciałam Wam tylko pokazać, jak ta półka wygląda. Dobra, uciekam, bo Filip się już zaczyna irytować, potrzebuje mnie do zabawy.
Dosyć mocno się rozpadało i miałam w planach na początku iść pieszo do przedszkola, tak jak zresztą zwykle. Natomiast no, lało na tyle mocno, że stwierdziłam, że jadę autem i dobrze, bo przeszłam tylko z auta do przedszkola i już byłam kompletnie mokra i tak teraz w ogóle zrobiło się szaro-buro. Co prawda widzę, że nie pada, ale naprawdę jakoś opadłam z sił i powiem Wam, że na poprawę nastroju zrobiłam nam takie wrapy. To są wrapy, aż mi ślinka cieknie. To są wrapy cynamonowe i w środku są banany, w sensie banan pokrojony i masło z orzechów laskowych. I to będziemy mieć dzisiaj na deser. Niko podobno świetnie zjadł wszystko w przedszkolu, i śniadanie, i obiad. I też jakie, jakieś chyba owoce dzisiaj mieli na podwieczorek, więc, e, więc też się załapię jeszcze w domu. Mm, kupiłam na iHerb. Robiłam zamówienie, zupełnie coś innego, ale żeby mi się opłacała, wiecie, wysyłka do Niemiec, to dorzuciłam do koszyka kilka rzeczy, między innymi właśnie takie wrapy cynamonowe, o może tak? Wrapy cynamonowe i powiem Wam, że spodziewałam się, że to będą takie normalne wrapy, tak jak pszenne, tylko że z dodatkiem cynamonu, a okazuje się, że one są zrobione chyba z mąki kokosowej, jeśli się nie mylę, tak. Mąka kokosowa, woda kokosowa, olej kokosowy, cynamon i po prostu orzech, nie orzech, tylko kokos. E, kawałki kokosa. No i właśnie z tego wychodzą takie kwadratowe, bardzo, bardzo cieniutkie wrapy. One są cieńsze od takich tradycyjnych, ale powiem Wam, że jak do deserów one są naprawdę pyszne, więc tak na spróbowanie wzięłam tak. I na pewno będą też pytania, skąd przyprawy, które dzisiaj pokazywałam w przepisie na tą pastę. E, przyprawy marki Simply Organic. O Jezu, jak ja
Zbliżenia robię. To są przyprawy, które też zamówiłam dodatkowo, właśnie, to, to znaczy dodatkowo, no chciałam, żeby mi się właśnie opłacała wysyłka do Niemiec, więc zamówiłam na iHerb i powiem Wam, że zamówiłam sobie trzy, właśnie ten czosnek, cebulkę i wędzoną paprykę i bardzo mi się podobają te słoiki. One są naprawdę bardzo duże. Myślałam, że one przyjdą takie maciupeńkie. Tutaj jest niby tylko siedemdziesiąt siedem gramów tej papryki, a ten słoiczek jest naprawdę duży i plusem jest to, że one są u góry podpisane, więc fajnie wyglądają w szufladzie. Jestem w stanie się też rozeznać, co mam, bo te, które zazwyczaj kupuję w Lidlu, to one tylko mają kolorowe nakrętki. Ja mniej więcej wiem, która nakrętka to jest, jaka przyprawa, natomiast problem jest, kiedy mam na przykład dwie zielone. Tak jak jest na przykład, uu, nawet tu mam trzy zielone, albo i cztery. Cztery różne, cztery różne odcienie zieleni. Tutaj na przykład majeranek, mm, tutaj mam bazylię taką ciemną i takie coś pomiędzy, czyli tymianek. No i właśnie, zapamiętaj człowieku, która przyprawa ma jaki kolor, więc stwierdziłam, że te, które, te przyprawy, których używam najczęściej, zamówię sobie je znowu na iHerb przy okazji robienia innego zamówienia. Jak będę już naprawdę robić zamówienie, to wtedy dorzucę sobie te przyprawy do koszyka i po prostu um, będę mieć wszystkie przyprawy w takich słoiczkach, bo tak jak mówię, jest wszystko podpisane, dokładnie wiem, co jest w środku. No i dużo mi się też tutaj zmieści i później, jak wykończę takie opakowanie, to będę sobie przyprawy po prostu kupować w Lidlu i przesypywać, więc takimi, tak sobie wymyśliłam i tak mam zamiar em, zrobić. Więc przyprawy są właśnie też z iHerb, tak jak te wrapy. No i cóż, zajadam tego wrapa. Czeka oczywiście na mnie zaraz pranie. I, i co jeszcze? I chyba będę musiała rozrobić Niko inhalację, bo coś rano dzisiaj pokasływał, chociaż podobno w przedszkolu było wszystko ok, ale wiecie, żeby się coś nie, nie rozkręciło, powiem Wam, że jak w tamtym roku ciągle Wam mówiłam, że Niko jest chory, tak praktycznie co dwa tygodnie był chory, a w grudniu to w ogóle po zapaleniu, po drugim zapaleniu ucha wrócił na dwa dni i miał tak wyjałowiony po prostu organizm, że znowu po tych dwóch dniach był chory, więc przez cały grudzień był tylko dwa razy w przedszkolu. Na szczęście od tego roku, nie wiem co się przydarzyło, ale już trzy tygodnie chodzi i tak jak mówię, trochę ma katar i rano delikatnie pokasywał, ale to nawet nie wiem, czy on się przypadkiem nie zakrztusił śliną, bo mnie się też <laughs> czasami tak zdarza. Więc zrobię mu inhalację i zobaczymy. Mam nadzieję, że od poniedziałku czwarty tydzień chodzenia do przedszkola się zacznie. Mamy, które mają dzieci w wieku przedszkolnym, wiecie co to jest. Jak jesteście razem z waszymi dziećmi ciągle chore. Ja to przerabiałam właśnie w tamtym roku i mam nadzieję, że w tym będzie już zdecydowanie lepiej. Ja się już przyszłam z wami pożegnać w tym filmie. Te szumy, buczenie, to jest maszynka, Niko tutaj siedzi, <laughs> biedaczek robi inhalację. On nie lubi, a ja po prostu muszę tutaj siedzieć i go kontrolować, bo on ściąga tą maseczkę, kiedy ja nie patrzę. A wiecie, chciałabym, żeby nawilżyć mu te drogi oddechowe. W drugim pokoju Filip się bawi, szaleje, patrzy na mnie i krzyczy.
A? <laughs> No więc e, będziemy za chwilę spędzać czas po prostu już tak rodzinnie, na luzie, w końcu jest piątek. Ja tylko muszę właśnie powiesić pranie, więc będę się na dzisiaj z wami żegnać. Mam nadzieję, że po takiej dłuższej przerwie od vlogów nie wypadłam z rytmu, że się nie zanudziliście, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki do góry. Dla tych z was, co lubią oglądać vlogi i chcieliby częściej, no postaram się, ale nie chcę też obiecywać, bo ja mam ciągle takie wrażenie, że ja nie mam o czym wam opowiadać, że no taka jest proza życia, że tak naprawdę ciągle się dzieje to, to samo, ciągle do przedszkola, z przedszkola, e, zrobić obiad, posprzątać, no wiecie, nie chcę was zanudzać, chociaż wiem, że potem się pojawią komentarze, ale my lubimy takie e, codzienne, zwyczajne vlogi, więc no dajcie znać, e, czy się nie nudzicie, a może co byście chcieli, żebym poruszyła we vlogach, jaką jeszcze tematykę, bo tak jak mówię, jakoś nie umiem się zebrać do <laughs> vlogowania, a wiem, że część z was lubi tego typu filmy. Dobra, ja nie przedłużam, trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa. <laughs> Co ty robisz? Nie sięgniesz, nie sięgniesz. Nie kopiemy w aparat. Uwaga, uwaga, bo spadniesz. Uwaga. Nie, nie chcesz się ze mną bawić? Uciekasz? Tak? A dlaczego? Może porzucamy... Ała. <laughs> Może porzucamy piłką. Co? Zobacz, masz tu piłkę. Dostałeś od babci piłkę, co? Bierzemy piłkę, gramy? Rozgrywamy mecz, Niko? Dobra, dobra, bo to się zaraz źle skończy. <laughs>